Cześć, pozdrawiam Was z Sieniawy, a dokładnie z miejscowości Rudka koło Sieniawy w województwie podkarpackim, na granicy tego województwa, prawie na północy i już Lubelszczyzny. Jest tutaj dąb, który chciałem odwiedzić już kilka lat i po prostu nigdy nie było czasu, a teraz akurat przejeżdżałem tędy. Przepiękny, przepiękny dąb położony koło cerkwi drewnianej i nowszej murowanej. Miejsce niesamowite i w ogóle dąb też niesamowity. Dąb ma na wysokości 1,30 m, tak jak się mierzy, około 9 metrów obwodu, u nasady dużo, dużo większy. Nie jest w dobrym stanie, ale to tak się mówi, że nie jest w dobrym stanie. Natomiast ten dąb po prostu jest w takiej ostatniej fazie życia dębów i ona może trwać czasem 100, 200, 300 lat. Jest w środku wypróchniały, natomiast jest przepiękny i myślę, że jeszcze spokojnie 100 lat pożyje. Ciekawe, co tu w nim rośnie, bo często w takim dębie rosną różne ciekawe grzyby i bardzo, bardzo dużo żołędzi będzie miał w tym roku. Tutaj na tym już opadają nawet niektóre. Niektóre wyglądają na dojrzałe, ale to są raczej żołędzie robaczywe. I drzewo obsypane żołędziami. Naprawdę dużo tych żołędzi tu jest. Taki stary i jeszcze rodzi żołędzie. Ale tak jest z drzewami, one do końca. Czasem właśnie, kiedy są bardzo chore, to wtedy wydają najwięcej nasion. Pozwolę sobie wejść do środka tutaj. Ojku, nie dam rady chyba. Jestem za gruby. To jest takie drzewo tylko dla szczupłych i dla dzieci. W środku ślady ognia. Popękany, ale żyje. Do dęba przywiozłem przypadkowych ludzi, którzy, może nie przypadkowych, których spotkałem na stacji benzynowej. Jak to się stało, powiecie?
Tankowaliśmy po prostu razem i poznaliśmy cię, więc no taki zupełny przypadek, ale pewnie taki.
Widzowie kanału i mówię im, słuchajcie, jadę do niesamowitego dęba, 5 km stąd, musicie zawrócić z drogi i po prostu przyjechać ze mną. I żałujecie?
No nie, to jest super przygoda.
Nie, nie. I miejsce jest zupełnie magiczne, wyjątkowe. Zresztą ta cerkiew też tu robi niesamowity klimat z tym drzewem, połączenie to jest coś wspaniałego.
No. Naprawdę, takie zjawiskowe miejsce, jestem pod wrażeniem.
No my też.
No, jedziemy dalej.
Dziękujemy.
Jak się dowiedziałem z literatury, w obrębie cerkwiska rósł jeszcze jeden gigantyczny dąb o obwodzie 6 metrów, ale został kiedyś wycięty samowolnie przez mieszkańców. A tutaj Drewniana cerkiew z końca XVII wieku. Podobno miała kiedyś wieżę, ale została zniszczona właśnie przez spadające drzewo czy kawałek drzewa. Natomiast jest to bardzo archaiczny przykład budowli takiej nawiązującej do cerkwi średniowiecznych. Było tu też podobno jeszcze więcej dębów, także to jest ostatni ostaniec właśnie z tego gaju dębowego w Rudce. Niesamowity. To były tereny, gdzie też mieszkała ludność ukraińska i po prostu miała wyznanie grecko-katolickie. I co ciekawe, z czterech największych dębów Podkarpacia aż trzy są przy cerkwiach. Ten dąb w Rudce, dąb Poganin w Węglówce oraz dąb Jagiellon w Rzepniku. Jedynie dąb chrześcijanin jest położony przy drodze. Ciekawe dlaczego. Może jakoś przy cerkwiach dominowały dęby, a przy kościołach katolickich bardziej lipy? Ciekawi mnie to, dlaczego akurat przy cerkwiach właśnie więcej jest starych dębów. I jednak jednej osobie się najchudszej udało wejść do środka. Tak. Test na szczupłość.
Jest magia.
No i tak sobie rozmawiamy, rozmawiamy. Okazało się, że moi nowo poznani znajomi także prowadzą warsztaty w ogóle takie przyrodniczo-kulturowe. Może powiedzcie sami, co robicie.
Jesteśmy antropologami i opowiadamy o świecie. W zasadzie od prawie 20 lat opowiadamy o świecie, prowadzimy warsztaty etnologiczne, opowiadamy o smakach, o przyrodzie, staramy się przybliżyć ten taki ożywiony świat, który jest wokół nas i przybliżyć go dzieciakom.
I dorosłym.
Właśnie.
Macie jakąś stronę?
Opowiadamy o świecie.pl, to jest nasza strona i tam jest taki opowiadamy o świecie.
Opowiadamy o świecie.pl. A na czym polegają warsztaty etnologiczne? Bo to mnie ciekawi.
Jesteśmy etnologami i próbujemy tą etnologię, czyli wszystko, co związane z człowiekiem, przybliżyć dzieciakom i ludziom.
Czyli co, obrzędy? Czy robicie badania z dzieciakami jakieś?
Nie, raczej opowiadamy i zastanawiamy się nad tym, co wspólnego mają dzieci z Polski z dziećmi na przykład w Azji albo...
Aha.
Opowiadamy o smakach w różnych częściach świata. Jak na przykład mamy warsztaty o chlebie, to podróżując przez ostatnie 20 lat nagrywaliśmy filmy, czy robiliśmy zdjęcia, jak wygląda chleb w Afryce, w Azji, w różnych częściach świata i porównujemy to z naszą kulturą, odnosimy to do tego, do rodzajów pszenicy, do rodzajów tego, jak się ten chleb wyrabiało, w czym.
I robicie chleby na zajęciach też, tak?
Tak, tak, można też to tak zrobić.
Rewelacja. Macie bazę w Cieszynie, tak? Ale robicie też warsztaty na zamówienie dalej gdzieś, tak?
W Cieszynie na zamku też jeździmy po całej
Jeździmy po Polsce.
Jeździcie po Polsce, tak?
Polsce. Dlatego się spotkaliśmy tu. <laughs>
Dlatego się spotkaliśmy.
Tak właśnie pięknie.
Świat jest mały, piękny, fajnie.